No, witam serdecznie. Dzisiaj będziemy robić typowy tuning optyczny z dawnych lat. Będę używał mój chyba trzynastoletni marker, który już użyłem chyba na czterech zestawach opon. Także zaczynamy. Wiadomo, jak, jak wiadomo, opony mają... Yy, kurwa, muszę ten, trochę, trochę farby. Jest, o. Jak wiadomo, mamy opony, no wiadomo, są napisy na oponach, no ale żeby tak podkreślić, używamy markera. Normalnie dużo firm już seryjnie mają po prostu zrobione, nie wiem, w odlewach jakby farby, czy tam na końcu po prostu, nie wiem, no. Bo to są, to jest, yy, jak to się mówi, no wylewa się oponę, to jest od razu, wiadomo, w formie to jest wszystko zrobione. Potem tam yy, jakiś tam robot, czy coś takiego, nie? Jakby nakłada tą warstwę, nie wiem, czy farby, czy to tak jakby odbija, nie wiem, naklejki, no coś tego typu, nie? Tak jak jest, y, mamy loga na, na przykład na telefonach, na komputerach, na konsolach, to to takie jakby taka guma w formie pieczątki, wtedy pyk, przyciska i jedziemy, nie? To jest tak, wiadomo, to lecimy wszystkie numerki po kolei. Nie, to taki fajna sprawa jest coś takiego sobie właśnie zrobić. Ktoś powie, a po co, po co? Nie, dla mnie to po prostu tak fajnie to wygląda, bo jednocześnie potem tak, często jest tak, że coś się stało, a my na przykład jakieś kołpaki szukamy, czy jakieś może, nie wiem, felgi na zmianę, jakieś alufelgi, oponki. Wtedy co? Patrzymy na te opony, a tu mamy wszystko pokazane, czyli rozmiary. Tutaj, a na razie jeszcze nie ma. Na razie model opony. I co? sto, nie, czy R piętnaście, tak będzie. Piątka. No i teraz tak, tutaj N. Pompa w samochodzie chodzi. Dziwne.
Dobra, piętnastka, dobra, ja to spauzuję i tyle, zaraz wrócimy. Więc tak, skończyłem napis. Więc tak o, detalem palimy. Tutaj listek, że jako oszczędność energii, nie? Low rolling resistance, czyli mało przy obrocie opony jest mała oporność. Wiadomo, starcie, typowa fizyka. No i co? No i tak wygląda efekt końcowy jednej opony, na drugiej, trzeciej, czwartej. A tak wygląda z daleka. <laughs> Czyli jak coś chce, nie wiem, zrobić coś ala jakby fabryczne, ten, <clears throat> malowanie opon, czyli tak jak możemy to spotkać, nie wiem, w oponach, nie wiem, jakichś Falkenach sportowych albo jakiś Yokohama, tam mamy wtedy malowane fabrycznie. Tak samo w oponach terenowych. To taki markerek, nie wiem, pięć złotych wtedy kosztowało, czy może z osiem i już tak, już pomalowałem te opony w rowerze, w, w samochodzie były kiedyś zimówki letnie, to są wielosezonowe, jak piszę. Czyli jak ktoś chce coś, tak nie wiem, nawet sobie, nie wiem, dla siebie nawet coś wyróżnić samochód, nie wiem, czy tam może do kołpaków dorzucić, żeby to wyróżniało się, to takie coś jest ciekawe. Zawsze to takie, takie detale są, coś takiego, zawsze taki fajny smaczek, nie? Także jak coś, to polecam serdecznie. To tak, e, dogrywka. Wiadomo, że trzeba jeszcze dać drugą warstwę, nie? To jest wiadomo, to jest pierwsza, tak jeszcze było, e, bo to nie było używane przez parę lat ładnych ten marker, także widzimy tak jak widzimy. Tutaj już trochę zaczęła się jako druga warstwa malować, także lepiej to trzeba kilka warstw machnąć. No i to byłoby na tyle.